I had to leave my condo to come to this. Well, I'm back, but this time it's with my man. He's one of the
Nazywa się puppet. Kto wie, co to znaczy puppet? Taka marionetka. Każdy wyobraża sobie przez chwilę, że jest podwieszony na sznurkach do sufitu. Nad wami jest ktoś, kto trzyma te sznurki. I teraz rusza tymi sznurkami, jednocześnie ruszając waszymi kończynami. I na końcu każdego ruchu tutaj ściągały w dół i podnosimy to tylko trochę, ale całe wasze ciało było zwieszone. Jakby ciało było zwieszone, ale część ciała się podnosiła tylko do góry. Rozumiecie, o co chodzi? Tak z kerką, wasze ciało musicie sobie wyobrazić, że ma... Nie wiem, czy kiedyś ktoś wam mówił, że jesteście sztywni i jesteście tak sztywni, jakbyście połknęli kij od miotły. Więc generalnie wyobraźcie sobie, że teraz połykacie ten kij od miotły. Macie w kręgosłupie kij od miotły, tu jesteście sztywni i wasze ręce też są sztywne, wyciągnięte i tendencja ruchu jest raczej do góry, czyli nie jesteśmy zwieszeni, tylko nawet jeżeli uginamy nasze łapki, czyli możemy sobie zrobić coś takiego, to raczej cały ruch idzie do góry.
Take me, you can't take me. If you can't take me as I am, why am I trying to
Take me.